Cześć mordy! Zapraszam Was dzisiaj na ulubieńców lipca. Trochę tych kosmetyków się nazbierało, mam dużo nowości, kilka rzeczy, które są na rynku już od dawna, ale ja jak zwykle jestem powolnym ślimakiem i dopiero teraz je odkrywam. Tak więc bez zbędnych wstępów przechodzimy od razu do pierwszych produktów. Pierwszy produkt to będzie coś, co istnieje na rynku już od dłuższego czasu i mówię tutaj o tych linerach Heavy Metal z Urban Decay. One są bardzo znane. Każdy praktycznie, kto robi takie bardziej może artystyczne albo instagramowe makijaże, je używa, ale ja dołączyłam do tego fanklubu dopiero teraz, ponieważ przekonał mnie ten odcień. To jest odcień, który nazywa się Distortion. Mam go zresztą dzisiaj tutaj jako właśnie brokat na cut crease. Całą linię mam zrobioną właśnie tym kolorem i on się bardzo wyróżnia, ponieważ te brokaty są zajebiste. Ale taki kolor możecie sobie kupić za 2 zł na AliExpress i tamte brokaty, ja tu nawet mam jeden, te brokaty z AliExpress są super, są tanie, nigdy nie swędziały mi po nich oczy, czyli zakładam, że są bezpieczne, chociaż oczywiście jest jeszcze zagrożenie, że na starość oślepnę. Pewnie jak zwykle gdzieś go posiałam, ale na dole w opisie wstawiam Wam linka do jakiejś aukcji z nimi, tam możecie sobie zobaczyć i właśnie w tamtych brokatach spokojnie możecie kupić tego typu kolory. Natomiast nie kupicie w nich takiego pięknego, holograficznego odcienia, czy tam brokatu, który właśnie ma w sobie zarówno zielone, różowe, fioletowe przebłyski i naprawdę no, na oczach wygląda po prostu szałowo. Ja jestem zakochana w tym makijażu, który dzisiaj zrobiłam, między innymi dzięki temu produktowi, więc bardzo polecam. Najfajniejsze w nich jest to, że jak zastygają, to są bardzo trwałe i sam pędzelek tutaj jest niezwykle precyzyjny, a pędzelek w tych linerach z AliExpress jest 2 razy grubszy, więc też da się nim zrobić bardzo precyzyjną robotę, ale trzeba się bardziej skupić, a ten pędzelek praktycznie sam robi tę robotę za nas. Teraz kolejny brokatowy produkt, również z Urban Decay, to będzie Heavy Metal Glitter Gel. Na początku nie byłam do tego produktu przekonana, bo jakby ten żel na początku się wydaje moim zdaniem za mało klejący i daje takie odczucie, jakby to była silikonowa baza. Natomiast jak już zaschnie, jak już się to wszystko na oku rozprowadzi, to wygląda zajebiście. I ja Wam tutaj polecam, najlepszy moim zdaniem z tego wszystkiego jest właśnie odcień Dreamland, ponieważ on ma złoto, pomarańczowo, zielone przebłyski. Więc tak jak na przykład ten odcień jest taki chłodniejszy przez te zielenie, te fiolety, ogólnie ma właśnie taki chłodniejszy podton, to ten brokat to jest po prostu złotko, ciepełko, słońce w brokacie, dosłownie. Ja ten produkt na co dzień nakładam na powiekę, na której jest tylko korektor, dosłownie nakładam go wszędzie, do tego rzęsy, kreska I to się tak błyszczy i tak pięknie dogrzewa twarz właśnie przez to, że ten brokat ma ciepłe tony, że szok. Koniecznie musicie go obczaić. Inne kolory, jak widziałam, nie są już takie ciekawe, więc no koniecznie polecam ten jeden. Skoro już jesteśmy w temacie porażających błysków, tutaj musi się też pojawić nowa paletka Vanessy, która powstała we współpracy z firmą Mio. Jeśli chodzi o samo opakowanie, no to paletka jest bardzo przemyślana, bo widzicie, możecie sobie to tekturowe opakowanie złożyć. To jest bardzo wygodne podczas malowania. Mamy tutaj zajebiście duże lustro, które jest naprawdę praktyczne. Dla mnie osobiście ta paletka jest troszkę za duża, no bo ja po prostu jestem fanką małych paletek i coś takiego to jest rozmiar moich marzeń. Ale rozumiem ten rozmiar, no bo mamy tutaj 3 rozświetlacze, które no musiały się gdzieś zmieścić. Mamy do tego też 5 cieni. Ja osobiście polecam Wam tę poletkę <laughs> przez te 5 fenomenalnych toperów, ponieważ na moim odcieniu skóry żaden z tych rozświetlaczy nie ma sensu. Wszystkie z tych rozświetlaczy są dla mnie za białe, a ten rozświetlacz do ciała na moim odcieniu skóry jest zbyt srebrny. Natomiast te rozświetlacze, oba te rozświetlacze, pomijając fakt, że są dla mnie za białe, są zajebiście mocno napigmentowane. One są po prostu porażająco lśniące i tutaj nie ma żadnych drobinek, to jest czysta, czysta tafla. Tak więc jeżeli jesteście bledsze ode mnie albo macie trochę chłodniejszy typ urody, te rozświetlacze będą dla Was cudowne, na pewno będziecie z nich zachwycone. Idziemy dalej. Tutaj kolejna paletka, również zawierająca w sobie oszałamiający błysk. I mówię tutaj właśnie o tej paletce z Nabli, Cutie Palette, i pokazuję Wam już ją drugi miesiąc z rzędu. Te dwa odcienie to po prostu życie. Dodatkowo te dwa maty są świetne. Ten błysk tutaj również jest przepiękny, natomiast ta czerwień, na tę czerwień jeszcze nie mam pomysłu i jeszcze nie wiem, jak ją użyć, bo to jednak jest taki jesienny kolor i póki co jeszcze nie mam ochotu, ale na pewno na jesieni będzie everyday, everyday, nie? It's everyday, bro! Kolejnym ulubieńcem będzie Precise Brush Liner od Eveline Cosmetics. Moim zdaniem to jest najlepszy eyeliner z drogerii. Nie dość, że ma niezwykle precyzyjną końcówkę, to jeszcze jest ekstra czarny i ekstra trwały. Tutaj naprawdę nie ma co dużo gadać, po prostu zajebisty. Polecam. Kolejnym ulubieńcem z Eveline Cosmetics będzie błyszczyk w odcieniu 08 i to jest właśnie to, co mam teraz tutaj na łuku i na dole. Ja ogólnie nie za bardzo lubię nakładać błyszczyki na usta tak po całości, to nie jest mój styl, natomiast bardzo lubię nakładać błyszczyk w takich konkretnych, strategicznych miejscach, właśnie jak tutaj na dole ust.
Żeby je troszeczkę powiększyć. I potem tutaj na łuku Kupidyna. To sprawia, że usta się nie kleją, a jednocześnie są powiększone. Tam, gdzie światło pada, tam coś to światło odbija. Bardzo Wam to polecam, jeżeli potrzebujecie na co dzień trwałych, trwałych ust, ale chcecie je jeszcze powiększyć. Pokochałam ten błyszczyk ze względu na dwie rzeczy. Po pierwsze, on ma niezwykle gęstą, bardzo kryjącą konsystencję, więc jak nakładam go na usta, to on dokłada takiej, wiecie, dokłada intensywności do koloru, który mam na ustach, zamiast ten kolor tak troszkę, no wiecie, zmieniać w taki bardziej przezroczysty. On właśnie dokłada gęstości, dokłada takiego nasycenia, soczystości, no przepiękny. I druga rzecz, którą w nim kocham, to jest jego trwałość, ponieważ właśnie przez to, że jest taki gęsty, to niezwykle trzyma się ust. Bardzo rzadko trzeba go poprawiać. I to jest naprawdę cudowna rzecz, ponieważ większość błyszczyków, na przykład Fenty czy nawet mój ulubiony błyszczyk z L'Oreala, jednak wymagają częstych poprawek, a ten, jak wejdzie w usta, to rzadko trzeba go poprawiać. Dlatego bardzo polecam i specjalnie Wam tutaj polecam też ten kolor 08, ponieważ on jest przepięknym, nudziakowym odcieniem, do wszystkiego będzie Wam pasował. Jeśli chodzi o szminy, ostatnio też się wkręciłam w dwa kolory z Banana Beauty. Ogólnie wcześniej nie słyszałam o tej marce, ale właśnie dostałam od nich paczkę PR-ową, w której, czekajcie, dali mi dwa cudowne odcienie, czyli The Glam Bam oraz Caramelita. O, w ogóle patrzcie, to jest ciekawe, ale ten odcień nazywa się Sweet Caramel, ten odcień nazywa się Caramelita. Jak je tak przykładam do siebie, to są bardzo podobne. Widać, że to jest mój ulubiony typ nudziaków, bo wszędzie <laughs> podobają mi się te same kolory. Te szminki mają moje ulubione obecnie wykończenie, czyli soft matte. Przy pierwszej warstwie, jak się je nakłada, robią się jeszcze smugi, dlatego ja zazwyczaj po prostu nakładam tutaj miejscowo po dwie warstwy i wtedy wszystko jest idealnie, ale przez to, że one są soft matami, to są bardzo komfortowe w noszeniu, bo nie ma takiego wrażenia zasuszonych ust, nie ma takiego wrażenia ciężkiego produktu na ustach. Jak je nakładacie, jest dosłownie takie uczucie jakby nic tam nie było, jakby niczego tam nie było. Kurczę, nie wiem, jak się to odmienia. Odmieńcie sobie to sami, <laughs> na pewno jesteście w tym dużo lepsi ode mnie. Dodatkowo one się też fajnie zjadają, ponieważ znikają tylko ze środka, nie rozpływają się tutaj żadne kąciki na boki, nic takiego. Następnym produktem będzie pojedynczy cień z Nabli i tutaj mówię o odcieniu Verve. Ogólnie ostatnio wróciła mi faza na róże, a ten jest właśnie takim idealnym, mlecznym, brudnym odcieniem, który przepięknie pasuje do opalonej skóry. Jednocześnie nie jest zbyt żarowiasty, więc nie dominuje całej twarzy, tylko to jest taki odcień, który podkreśla urodę. Tego bardzo Wam polecam, no, to jest cudowny kolor. Zapomniałam jeszcze o jednej szmince, czyli o tym, co mam teraz na ustach i jest to odcień Middle Karma z Nabli. Te szminki są cudowne, co prawda to nie są soft maty, więc na ustach Jest takie bardziej odczuwalne wykończenie. Ta szminka jest odczuwalnie cięższa, ale tak czy siak, Jezu, no takie kolory są warte, no warto się poświęcić dla takich kolorów, dla czegoś takiego warto nosić troszkę cięższą konsystencję. Polecam. Szminki z Nabli są cudowne. Kolejny produkt to coś, co ja kocham całym swoim sercem i ten produkt musi się pojawić w ulubieńcach raz na jakiś czas, żebyście o nim nie zapomnieli. I mówię tutaj o kredce Feather Brow z Wibo w odcieniu Dark Brown i to jest produkt, który ja mam 60-70% czasu na swoich brwiach. I znowu, biorąc pod uwagę, jak dużą kolekcję makijażową posiadam, to, że noszę tę kredkę 60-70% czasu, świadczy bardzo dobrze na korzyść tej kredki. Ona jest po prostu cudowna. Obczajcie, polecam. Przechodzimy do pielęgnacji. Tutaj moje serce podbił już z 2-3 miesiące temu krem Bepanthen, który ja nakładam jako taki mocny, natłuszczający, nawilżający moją skórę krem na noc. Na dzień albo pod make-up on jest troszkę za tłusty, za gruby i na mojej tłustej skórze po prostu, no wiecie, make-up by spływał z niego, ale na noc, <laughs> jak skórę chcecie tak naprawdę dobrze nakarmić, żeby ona właśnie wstała rano i była mięciutka, tłuściutka i gotowa na przyjęcie makijażu, gotowa na nadchodzący dzień, to to jest przecudowny produkt. Dodatkowo on jest bezzapachowy, stworzony z myślą o cerze wrażliwej, więc nie będzie waszej cery w żaden sposób podrażniał, wkurzał, irytował, co jest w moim też obecnym stanie cery bardzo przydatne, ponieważ moja skóra już wyszła z trądziku, ale ciągle jeszcze łatwo wypada poza balans i często mam takie odczucie, że moja skóra jest jakaś podrażniona i że ogólnie że jest mi niewygodnie w mojej skórze, a ten krem właśnie nie nakręca takich stanów, jest po prostu bardzo taki mocno nawilżający i bardzo łagodny, dlatego naprawdę polecam. Przechodzimy do ciuchów i tutaj w tym miesiącu rządzą u mnie spodnie. Obie pary kupiłam z Asosa i pierwsza z nich to będą takie oto gepardzie dzwony. Tutaj gdzieś wstawiam fotkę z Insta. Nie mogę przestać w nich chodzić, to po pierwsze, a po drugie kocham je, bo to są pierwsze spodnie w rozmiarze XS, w które weszłam od kiedy zaczęłam się odchudzać. W jeansach jeszcze w XS-ki nie wejdę, natomiast w tych elastycznych getrach weszłam. Bardzo się z tego cieszę, nie ukrywam, że jest mi <laughs> mega, mega miło. One robią w ogóle cudowną figurę, ponieważ mają bardzo mocną gumkę tutaj w talii.
Więc bardzo, bardzo zwężają talię, tak ją pięknie chwytają i robią no tak śliczne wcięcie, że szok. Ja się po prostu w nich czuję najcudowniej ever. Dodatkowo przepięknie podkreślają pupę. Jak byłam u mojego kumpla jakiś czas temu w Sztokholmie, to tam zaobserwowałam i właśnie też z nim o tym gadaliśmy, że mnóstwo typiarek w Skandynawii chodzi w dzwonach, że tam dzwony to jest ogromny trend. I jak się przyjrzałam, jak pięknie w tych dzwonach wyglądają pupy i ogólnie sylwetka, stwierdziłam, że koniecznie muszę mieć dzwony, tak więc to są moje pierwsze dzwony. Szukam jeszcze czarnej, klasycznej pary, jeszcze jednej jeansowej pary. Drugie spodnie, które również kupiłam z Asosa, to są takie grube, wielkie jeansy z paskiem od razu. Ten pasek był właśnie w zestawie. Te jeansy mają bardzo wysoki stan, bardzo wąską talię i bardzo wożasty, wożysty, bardzo obszerny dół. Wstawiam Wam tutaj zdjęcie w tych jeansach oraz kawałek z vloga, w którym właśnie te jeansy pokazuję. Akurat te spodnie były drogie, bo one kosztowały chyba 190 zł albo 150 zł, ale ta ilość materiału, jakość materiału sprawia, że są tego warte, plus właśnie pasek był w zestawie. Natomiast tamte dzwony kosztowały chyba 9 dych, więc naprawdę okej. I trzeci ulubieniec z ciuchów to będą buty. Buty z Naked Wolf. To jest taka marka, którą zauważyłam na Instagramie i ogólnie robią przepiękne, bardzo, bardzo dobrze, dokładnie, jakościowo wykonane buty. Te są akurat całe ze skóry i mają chyba 6-centymetrową podeszwę, więc naprawdę dodają wzrostu. Ja na przykład czuję się w nich cudownie, bo są przez tę podeszwę niezwykle wygodne i zawsze je nakładam na imprezy, bo po pierwsze są czarne, więc się nie zniszczą, a po drugie dodają mi mnóstwo centymetrów, więc mam w nich wzrost moich marzeń, bo normalnie mam 1,70 m, a zawsze chciałam mieć przynajmniej 1,72 m, 1,73 m czy coś. W tych butach mam 1,76 m. No po prostu wow! Czuję się w nich najlepiej ever. Jeśli chodzi o muzykę, to ostatnio cały czas słuchałam Zrobiłeś to chłopak Kękę, Kękę.
Młody, nie głupi, obrotny i zdolny. Czego mam niby żałować? Stoję przed
Następnie Strangers Do. Potem No Place i Sol.
Baby,
Większość tych piosenek sobie dodałam do playlisty, dlatego że byłam teraz na wieczorze panieńskim, podczas którego pływaliśmy motorówką. I powiem Wam, że te energiczne, imprezowe kawałki na tej motorówce... Wow! Serio, wow! Ja ogólnie nie za bardzo lubię pływać jakimiś łodziami, promami, coś takiego. No nie ufam tego typu pojazdom, ale jak dołożycie do takiego pojazdu dobrą muzyczkę, no, ma to klimat. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jak zwykle zapraszam do komentarzy, do opisu, na mojego Instagrama, do subskrybowania i widzimy się następnym razem. Cześć!